Hejo, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ano i witam was w odcinku z Skyblocka. Wzięło mnie do nagrania czegoś nowego. Wiem, że poprzednia seria z Survivala trochę nie wyszła, bo uznałem, że trochę nudno. A tutaj zrobimy taką szybką seryjkę. Nie wiem, 3 odcinki może wyjdą z tego, bo nie zamierzam dłużej grać, bo tutaj chyba dużo kontentu nie ma. Ale bez przedłużania klikam F5 i zobaczmy, z czym to się je. Graj oczywiście na survival, zasięg renderowania 10+, poziom trudności jak chcesz, lecz pamiętaj, że na niektórych wyspach są neutralne moby, które mogą zostać zabite przez potwory. W porządku, klikamy graj i od razu przyznam się wam do czegoś. Na samym początku, dosłownie na samym początku, jak tutaj grałem. Aha, dobra, widzę, że to też nie zostało naprawione. Spadłem, bo moja klawiatura jest spieprzona i wyszło tak, że spadłem, bo chciałem zniszczyć drzewko, dosłownie to sam początek. Jedyne co zrobiłem, to tutaj koblarkę udało mi się zrobić i odkryłem, że tutaj jest obsydian. A ja się tak cieszyłem, że ja potrafię to zrobić, bo już dawno tego nie robiłem, ale cóż, bywa tak. Robię dosłownie to samo, co było przed chwilą. Próbowałem to jakoś odratować, ale się nie wyszło. <laughs> I tyle. Dobra, bez przedłużania kopiemy drewno. Drewnem tutaj zrobimy sobie narzędzia jakieś podstawowe, kilof kamienny i tyle. No. I na pierwszą wyspę, jaką się chyba wybierzemy, to będzie Biblioteka Henia. Do biblioteki Henia, czy tutaj po te owce? Szczerze, nie wiem. Oczywiście gramy na wersji eksperymentalnej Minecrafta 1.19.4. A tak naprawdę to jest, no, rzeczy ze snapshota 1.20. Ale cóż, się ogarnie. Pokopiemy trochę tego kobla. Nie chcę za bardzo długo tego robić, żeby nie zanudzać tego kopania, bo tu wiadomo, że coś tu zawsze jest. Dobra, sadzonkę chcę. Mam sadzonkę. Sadzę drzewno i idziemy gdzieś od razu. Ale najpierw podstawowe wyposażenie, które będzie nam potrzebne. No i ogólnie, no, zostałem zaproszony na nagrywki Łukanego z serii Skyblock. Nie wiem, kiedy pojawił się u niego pierwszy odcinek. Nagrywam to, jak nagrywaliśmy już czwarty chyba. Ja dołączyłem gdzieś w trzecim odcinku. A mówię, a nagram coś. O kurde, ogień. A nagram coś i tak wyszło, że nagrałem. Dobra. Robimy sobie łopatę jeszcze i jeszcze kilka muszę wykopać.
W porządku, mamy 60 cobblestone'a, więc zaczniemy coś tutaj robić. I od razu muszę wam jedno tutaj zobaczyć, że autor mapy nie zmienił nam trudności na hard. No i teraz można grać. Dobrze by było tutaj, tam gdzie są moby, szybko się do nich dostać i to wszystko oświetlić, ale dobra. Mamy mieczek, idziemy szybko tutaj do... Tam jest kuźnia z krową, przydałoby się. Dobra, w porządku, idziemy sobie tutaj szybko mostek zrobię. Mostek tutaj do tych owieczek, co tutaj jest. Są. Nie wiem, co mam, jaki zamiar mam z tymi owcami zrobić. Pewnie sobie zaraz zrobię łóżko i zrobimy farmę na szybko. Przejdziemy od razu tutaj. Do kowala z dzisiaj. Tak. Do kowala z dzisiaj sobie przejdziemy na szybkiego. Nie wiem, co u niego znajdę, ale cóż. Może coś ciekawego. Może jakaś skrzyneczka z żelazem czy coś. Panie kowalu z dzisiu! Co mi pan sprzeda? Kowal z dzisiu taki trochę niepotrzebny, ale ma tutaj fajne rzeczy. Jedzenie i nie tylko. I też ma farmę krów. I krowy tutaj ma. Dobra, niech one tutaj zostaną. Tam w ogóle mamy twierdzę taką, zrobioną przez autora mapy, którego no nie pamiętam jak się nazywa, bo nie podał w informacjach. I coś się na szybkiego tutaj ogarnie. Przydałby się też pójść do tego domku. 20 koblam chyba powinno mi starczyć, ale nie jestem pewien. W ogóle ile tu pszczół lata na dole. Nie wiem, czy one tak powinny tutaj latać, ale... Co masz takiego dla mnie? Fire Aspect. Trochę Fire Aspect. Puszek. Cześć, puszku. No, widzę, że dostałem kości na pewnie puszkę. Nie wiem, do czego on przyda, najpewniej on zaraz spadnie. No, bo właśnie najgorsze jest tutaj, że można spaść w każdym momencie przez moją klawiaturę i przez moje nieuważne chodzenie. Trochę tutaj, jak to się nazywa, zwęzimy naszą wyspę. O nie, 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 nie. Dobra. I spróbuję tutaj coś fajnego ogarnąć pod względem takim, żeby tutaj więcej miejsca zrobić. No, myślę, że tam jakiś potwór jest. I ogarniemy sobie, kurde, każdy ten dirt, jaki tutaj jest, to by mi się przydał. Dobra, dobra. Szybko tego dirta trzeba stąd wykopać i coś trzeba ogarnąć z tego wszystkiego. No i trochę tutaj zobaczyć, co się kryje pod spodem naszej wyspy. Jest żelazo, są diamenty. Boję się tutaj chodzić i kopać pod siebie, bo nie wiadomo, czy tu, o właśnie, ja też muszę uważać na lawę, która się leje, ale trzeba zobaczyć, co tutaj znajduje się pod naszą wyspą. Widzę, że tutaj dekoracje pod... Ja zastanawiam, do czego jest ten obsydian. Tutaj sobie zrobimy drabinki, żeby sobie tutaj wejść. To zniszczymy. To nam się raczej nie przyda do niczego. Tyle, dobra. Robię szybko drabinki z tego drewna, jakie mam. Nie, jeszcze więcej patyczków potrzebuję. I ogarniemy tutaj nasze przejście do naszej nowej jakby... Robimy sobie sztabkę żelaza. Nie wiem, do czego nam się na razie przyda, ale się zobaczy. Tutaj pokopię trochę cobblestone'a, żeby ogarnąć.
Jakieś zalążki nowego miejsca, które tutaj... A tutaj mogę sobie tak naprawdę ogarnąć tego, posadzić sobie drzewko. Wielbłąd tam jest, ale nie wiem, czy on tak naprawdę będzie mi bardzo potrzebny. Widzę, że tutaj chyba będą 3 obsydiany do wykopania stąd. I tak mi się wydaje, że na każdej wyspie będą po jednym diamencie, więc zobaczymy. Zrobię sobie na szybkiego kilof nowy z kamienia. Robię sobie szybko kilofik. Pyk. Idziemy zobaczyć, co znajduje się pod tą wyspą, gdzie są owieczki. Jest, są i diamenty, no tak jak myślałem. Tutaj mamy ładne drzewo wiśniowe. Ogarnąć żelazo. Ogarnę żelazo i widzę tam jedno żelazo, tam jest drugie. Mam jedną sztabkę. W porządku. Będę musiał ponownie pokopać tego kobla, żeby zrobić sobie most. Okej, mamy tutaj 39. A dobra, wykopię jeszcze jednego. Wykopię jeszcze jednego. Wykopię jeszcze jednego. Dobrze. Mamy 30. Robimy od razu piecyk, bo się przyda do przytopienia naszego pięknego żelaza, które tutaj niedługo wydobędziemy. I lecimy tutaj na tą wyspę wykopać żelazo. Te pszczoły, które na dole się znajdują. Dobra, gdzieś tutaj żelazo widziałem. Trzeba je znaleźć. O, jest. O, nawet większa tak... Uuu! Ukryta skrzynka z diamentami. W porządku. Cieszę się. Wydaje mi się, że nawet jakbym się piłbym, byłbym w stanie, bo jak to wygląda tam? Jest chyba już prawie gotowe to. Nie wiem, czy on jest odpalony, czy nie. Widzę te oczy, co tam się znajdują. W porządku. Teraz. Szybko tutaj węgielek. Żelazo. Zrobimy sobie to szybko. Diamentowe kilo. Najpierw żelazne kilo. Tutaj drewienko. Chętnie bym połączył jakoś te wyspy. One nie są daleko od siebie, więc nie powinno to być trudnym zadaniem. Właśnie najgorsze jest to, że tutaj nie ma, jakby żelazo nie jest ziemia nie jest odnawialnym zasobem. Muszę żyć z tego, co mi dali. <laughs> To, co mi dał twórca mapy. Dobra, mamy jednego diamenta. Idziemy po kolejnego, który znajduje się na tej wyspie z owieczkami. Proszę się odsunąć. Tutaj jeszcze żelazo miałem. Pewnie aż tak dużo. Na razie to nie wygląda jakoś super, ale ważne jest, że działa. Robimy sobie diamentowy kilof. Zrobić, ale najpierw niszczymy ten obsydian. Zobaczymy, co się znajduje za tym obsydianem. Mam nadzieję, że coś ciekawego, co by się przydało nam do... A, gravel. Jestem ciekawy, jak wygląda Nether. Naprawdę, jestem ciekawy, jak wygląda Nether i może nawet w tym odcinku ogarniemy, co się znajduje w Netherze. Fajnie by było powiększyć naszą piwnicę.
Zrobimy takie fajne okienka. Mówię, że tak z 3 odcinki powinny być z tego Skyblocka, bo nie jest to duża mapa. Też nie chciałem jakiejś super długiej serii robić. No, się zobaczy co i jak, z czym to się je. Dobra, w porządku. Mamy. Tylko też niestety nie mogę zniszczyć, chociaż mam pomysł. Mam nadzieję, że wypali mi ten pomysł, bo głupio by było, <laughs> jakby nie zadziałał. Położymy sobie tutaj półpłytkę. Ojoj, to nie zadziałało tak, jak chciałem, żeby zadziałało. I co teraz? Mamy obsydian, ale on bloków będę potrzebował, żeby robić dalej jakieś mosty i rzeczy. To najważniejsze, ale dobra. Niszczymy to. No miałem nadzieję, że to zadziała, ale ważne jest to, że już tak bardzo nie będzie mi potrzebna ta lawa. W najgorszym wypadku tutaj ogarniemy sobie bloki i będziemy tak oszczędzać, żeby tutaj jakoś dotrwać. Może będzie gdzieś lawa. Ty, tu chyba była lawa. Nie mylę, u pana Kowala. Pamiętam, jak się tam... Ty miałeś lawę u siebie? Tak, ma lawę, ma lawę, więc jesteśmy uratowani. Dobra, tylko teraz, żeby jej nie zmarnować i zrobić to w jakimś lepszym miejscu. Gdzie mam zamiar to zrobić? A nie wiem. A ta nasza wyspa to będzie taka... No, taka po prostu, ale no, dalej się zastanawiam, po co mi siodło? Może będzie potrzebne w Netherze, żeby osiedlić tego chłopa, co tak na nim jeździ? Muszę tutaj ogarnąć mój ekwipunek, czyli wsadzić wszystko do jednej skrzynki i później szukać tego wszystkiego. Dobra, mamy obsydian. Mamy obsydianu sporo. Bym zrobił szybko na jakiś... Chociaż nie mam, inny pomysł. To sobie zrobimy. Nie mogę zrobić nieskończonej taka wody. Musi tu gdzieś być woda. Mam taką nadzieję. Dobra, robimy sobie szybko na motykę. Motykę. Albo z tą motyką, bo zrobić kamienną, a kamienia to tak trochę mało mam. Robimy sobie szybko jakąś taką małą faremkę. Mamy mączkę kostną, więc mam nadzieję, że te owce mi tutaj nie zrujnują mojego planu. To czy najpierw teraz, czy teraz trzeba zrobić mostkę, mączkę kostną i robimy o raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Owce. Teraz jest bardzo trudna wyprawa. Musimy przejść przez ten most i zaprowadzić was do... Nie, nie, nie zepchnijcie się, proszę, nie zepchnijcie się. O, dobrze. Dobrze, wejdźcie tu, wejdźcie tu, wejdźcie tu. I mamy je. Mamy je w zagrodzie u pana... Jak on się nazywał ten villager? Kowal z Zdzisiu. No to Kowala z dzisiaj je prowadziliśmy i możemy je teraz rozmnożyć. Krówki też bym chętnie. O, i mamy. Nawet Zdzisiu przyszedł. W porządku, Zdzisiu, idź dalej. Ty masz beznadziejne trady, ale może coś od ciebie jeszcze ogarnie. No i tą wyspę bym przekształcił w moją superową koblarkę. Miałem małe chwile, miałem... Ja się bałem, że coś znowu źle zrobiłem, bo to taki już standard. Więc jesteśmy uratowani. Dobrze, że Zdzisiu miał lawę u siebie na wyspie.
Dobra, zobaczymy, czy starczy nam te 25, no, do ogarnięcia sobie, jak to się nazywa, tej, do portalu, żeby się dostać. Warto by było jeszcze sobie zobaczyć, jak wygląda Nether, no, w dzisiejszym odcinku. Chociaż bardzo dużo tutaj zrobiliśmy, bo tak trochę nie chcę tutaj przedłużać tego wszystkiego, bo w końcu to ta mapka nieduża. Dobra, zobaczymy, co znajduje się dalej. Ta woda to się wydarzyło. Niewidzialne bloki, bo gram na Optifine i to jest dziwny błąd, który bardzo często widuję, ale się ogarnie. Czy to jest wystarczająco dużo jakichś diamentów czy czegoś, żeby sobie zrobić ekwipunek, który by mi pomógł zabić smoka. Ale widzę, że są pajęczyny tutaj, więc możliwe. Ogarnąć pajęczyny chętnie bym... Nie! Dobra. Niestracone oby 3 zdobyć. Wtedy będziemy uratowani. U, co? Tu jest blok diamentów? Że twórca mapy to na serio nas rozpił. Dobrze, mam. Jeszcze jedna, jakby się udało ją zdobyć. Tak rozkopuję te wyspy, ale no, jakoś trzeba sobie radzić. Kopię ten obsydian. Nie wiem, czy enchanting się opłaca robić tutaj. Bo w końcu smok nie jest jakimś trudnym bossem. Mamy 9 diamentów. Chętnie bym sobie zrobił jakąś część zbroi. Załóżmy, może bym zrobił sobie jeszcze mieczyk i polecimy jeszcze do jednej wyspy. Tutaj znowu pokopię trochę, żeby tutaj wykopać. Może poza odcinkiem jeszcze tutaj pokopię trochę więcej tego kobla, żeby wam nie zanudzać tymi timelapsami czy coś w tym stylu, ale no. No to taki już jest urok grania Skyblocka. Koblarka i siedzi przy koblarce. Dobra, mamy stack kobla. Może w końcu pójdziemy gdzieś i się będzie opłacać. Patrzę, że tutaj... Uuu, chłopak tutaj zostawił ciekawe enchanty Blast Protection. O! Może sobie go resetować. Nie wiem, czy chcę. Pójdziemy do tej wyspy i zakończymy odcinek, bo u mnie już na nagraniu trwa 35 minut. Ojej. Nie chcę spaść, naprawdę, nie wiem, jak to się skończy. U mnie jest już 35, 36 minut nagrania. Nie wiem, jak ja bardzo to potnę, ale mam nadzieję, że nie będzie aż taki długi. Mamy pandę i mamy tutaj opuszczoną świątynię, w której... O, panda wydaje takie dźwięki? Panda. Super. Nie wiem, czy wszystko stąd, co mam, mi się przyda, ale szkoda, że tu nie ma kolejnej pajęczyny. Czy... Oj, jakby bez łuku tak trochę ciężko mi się wydaje. A, jeszcze nie zobaczyłem jednego, co znajduje się pod tą wyspą, bo tutaj zawsze trzeba rozkopać coś, coś znaleźć. Na pewno tutaj twórca coś ukrył pod wyspą. No i ukrył węgiel. I jest skrzynka ukryta.
Uuu. Doły tutaj schowam. Mi się nie przydadzą raczej. Nasionka może i zostawię. Kolejny. No i chyba na każdej, czy na każdej wyspie jest skrzynka z jakimiś rzeczami? No bo teraz jak mamy oko Enderu, może znajdzie się coś ciekawego. Nie, no skrzynka tutaj była, więc no raczej pod tym nic nie znajdę, chociaż zobaczyć. Są emeraldy. Do czego mi emeraldy się przydają? Nie, nie zamierzam handlować z... Super ważne. Oj, sorry, zniszczyłem ci drzwi. Ale dobra, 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 bo tutaj gram, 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 gadam, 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 a tutaj już powinienem kończyć odcinek, więc dzięki wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Tutaj na wschodzie słońca, który znajduje się za mną. <laughs> Żegnam was i widzimy się w kolejnym odcinku, który pojawi się niedługo. Obiecuję. I widzę tam nitkę, którą będzie trzeba zdobyć, żeby zrobić łuk. Więc na razie siemanko i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye.